Dziś pokażę Wam, jak stara kotłownia stała się nowoczesną stodołą.
Angels dance to the band. Come on, son, we got to bang a drum. And the southern wind starts to sing like a thundercloud. We got to shout out loud. If you wanna get
Sponsorem odcinka jest ISOVER, światowy lider producentów wełny mineralnej. Sześć lat temu ten dom wyglądał tak. Obecnie łączy go z nim jedynie powierzchnia zabudowy i ściany nośne. Znajdowała się tu kiedyś stara kotłownia, budynek gospodarczy zintegrowany ze szklarniami, które zaspokajały potrzeby florystyczne Gorlic i okolic. Miłosz, nasz bohater, szukając miejsca na budowę domu dla swojej rodziny, stwierdził, że ten zaniedbany i opuszczony już budynek będzie idealnym miejscem na ich domowe ognisko.
Zanim się wprowadziłem, w tym miejscu była szklarnia z kotłownią, w której moi rodzice hodowali kwiatki. Dziadek z moim tatą budowali całą szklarnię. W pewnym momencie przepisy się zmieniły i no, przestało to być opłacalne. Także biznes rodzice pozostawili i budynek niszczał po prostu. No a ja, że zacząłem studiować architekturę, miałem jakby z roku na rok bardziej klarowną wizję na to, co tutaj zrobić. I zaraz po zakończeniu studiów w zasadzie już byłem pewien, że chcę to przerobić na swój dom.
W większości domów drzwi wejściowe są pełne. Tu mamy je prawie w pełni przeszklone, ze względu na to, że ta strefa wejściowa znajduje się w dość sporym oddaleniu od południowych przeszkleń i mogłoby tu być ciemno, ale za sprawą takich właśnie drzwi, tego rozwiązania mogę swobodnie przejrzeć się tutaj przy tym lustrze, ubrać i wyjść na zewnątrz. Zaraz obok wejścia znajduje się pracownia naszego bohatera Miłosza, który jest architektem i to ewidentnie widać w tym wnętrzu, ale także widać jego pasję wysokogórską, którą dokumentują fotografie z jego zdobyczy. Gabinet znajduje się za tymi pięknymi drzwiami, które zbudował sam Miłosz. Budulcem są deski, które pochodzą z rozbiórki dachu tej kotłowni. Identyczne drzwi na tej szynie znajdują się w tym oto miejscu, ponieważ za nimi kolejne pomieszczenie, łazienka obsługująca tę kondygnację.
Kiedy dochodzimy na spotkanie z Marilyn Monroe, to znajdujemy się w centralnym węźle komunikacyjnym tego domu. Dlaczego? Ponieważ tędy wchodzimy od strefy wejściowej, a tędy przechodzimy schodami na piętro. Co ciekawe, schody są te wykonane z lastryko, ale Miłosz pomalował je ciemnym, czarnym kolorem, aby bardziej pasowały do jego wizji. Pomimo tego, że pod schodami jest niewiele miejsca, to udało się je wygospodarować na buty, czy też butelki z różnymi trunkami, ale ciekawsze jest to, co znalazło się po drugiej stronie. Kiedy zejdziemy o jeden stopień niżej, mamy tutaj gigantyczny komin, który kiedyś był częścią um, tej właśnie kotłowni. Tu znajdowały się dwa wielkie piece i co ciekawe, ten komin działa do dzisiaj. Druga rzecz, ta właśnie oto dziura, na której to na szczęście jest tafla szkła. Ale skąd wzięła się ta dziura?
W salonie mamy studnię. Jest to studnia głęboka na osiem metrów i z takich ciekawostek to tato mi opowiadał, że w latach osiemdziesiątych tutaj były susze i ludzie z okolicznych gospodarstw przyjeżdżali końmi z bryczkami, na których mieli beczki i sobie z tej studni naszej wodę brali. Ona nigdy nie wysychała, do dziś dnia jest źródło bardzo wydajne i nigdy nam nie zabrakło wody. Woda jest zdrowa, fajna do picia i no, korzystamy z niej po prostu cały czas.
Salon, jadalnia i kuchnia tworzą otwartą, obficie przeszkloną przestrzeń dzienną, w której przyjemnie się przebywa, szczególnie o takiej porze jak ta, kiedy słońce powoli zaczyna zachodzić i nadaje ciepłego charakteru temu wnętrzu. Ale nade mną, nad całą tą przestrzenią zawisł strop żelbetowy. To element starej tkanki tego miejsca. Został wyczyszczony, porządnie wypiaskowany i nadaje nieco industrialny charakter tej przestrzeni. Podkreślony jest on chociażby poprzez ten stół z takimi nowoczesnymi nogami. Ten element, ten mebel został w całości zbudowany przez Miłosza. I co ciekawe, w deskach tego blatu zatopione są naboje z okresu pierwszej wojny światowej. Tak stare są te deski. Idąc dalej do kuchni, tutaj także mamy podkreślenie tego industrialnego charakteru, nie tylko czarnym kolorem, ale tymi oto kloszami i w punkcie centralnym okapem, który powstał ze starej frani.
Raz, dwa, trzy, przechodzimy na piętro. Tu znajdują się sypialnie gospodarzy. Przechodzimy do jednej z nich, ale najpierw zatrzymam Was, rzućcie okiem na tę ścianę. To dowód na to, że zdjęcia, które widzieliśmy w gabinecie naszego bohatera, nie są tworem sztucznej inteligencji i falsyfikatem. To prawda, chodzi po górach dużo i dość wysoko, bowiem e, tu znajdują się pamiątki z Himalajów i sprzęt, który pomógł mu zdobyć na przykład europejski Mont Blanc, czy chociażby Island Peak. Przechodzimy do pokoju córki i moją uwagę od razu tutaj zwróciła ta tapeta, ale kiedy podszedłem bliżej, okazało się, że to nie tapeta, a odręczny rysunek wykonany przez Miłosza. To prezent dla córki wykonany w momencie, gdy przychodziła na świat. Ale teraz wrócimy kilka kroków, bo pominąłem bardzo ważną przestrzeń w każdym domu. Łazienka na piętrze. W odróżnieniu od tej na parterze, tutaj nie ma kabiny prysznicowej, ale znalazła się wanna wolno stojąca. Ostatnie pomieszczenie w tym domu, czyli sypialnia gospodarzy. Bardzo przestronna i wysoka. Tutaj kiedyś znajdowała się szklarnia będąca częścią tego budynku i w pewnym sensie trochę to pomieszczenie zachowało swój charakter, ponieważ mamy tutaj obfite przeszklenie, a przy okazji dzięki niemu możemy podziwiać, szczególnie po południu, tak jak teraz, pięknie zachodzące słońce za szczytami Beskidu Niskiego. Jest łóżko, a co ciekawe, za tym łóżkiem zorganizowana garderoba. Ale jeszcze raz zwrócę Wasze oczy na ten widok, ponieważ Miłosz stwierdził, że sam ten widok nie jest wystarczający. Można napawać się naturą, na przykład o poranku, wychodząc poprzez te drzwi na koniec pomostu. Z Waszej perspektywy patrząc, na piętrze po lewej stronie znajdowała się kiedyś mnożarka, gdzie rozsadzały się sadzonki roślin, czyli taka mała szklarnia. Trzeba było ją rozmontować, ciężkie szkło zdjąć i na miejsce tych ścian powstały mury z gazobetonu. Obecnie szacuje się, że takie mury nie wystarczą, bo przez nieocieplone ściany ucieka około dwadzieścia do trzydziestu procent ciepła, podobnie zresztą w przypadku poddasza. Wobec tego trzeba było ten budynek ocieplić dobrze dobranym produktem.
Poddasze w domu ocieplono wełną mineralną firmy ISOVER. Model Supermata Plus grubości trzydzieści centymetrów, natomiast ściany w budynku ocieplone są wełną tej samej firmy, modelem Super-Vent grubości dwadzieścia centymetrów. Obydwa są z lambdą trzydzieści dwa. Tego typu rozwiązanie bardzo dobrze wpłynęło na warunki termiczne w domu i dzięki temu oszczędzamy na ogrzewaniu.
Ten dom jest przykładem na to, jak szybko przyzwyczajamy się do nowego i jak szybko rozprzestrzeniają się mody. Nowoczesna stodoła, której dumnym reprezentantem jest ta oto bryła, to typ budynku znany właściwie już w każdym zakamarku naszego kraju, ale kilka lat temu, kiedy Miłosz dokonywał metamorfozy tej kotłowni, tego budynku gospodarczego, w okolicy stały jedynie stare stodoły, a wykonawca tej elewacji musiał dopytywać Miłosza, czy na pewno chce, aby jego dom wyglądał jak jakiś blaszak. Pomimo nowoczesnych akcentów na bryle tego domu, jak i w nim, są także nawiązania do kontekstu historii i okolicy.
Na budynku jest bardzo dużo elementów drewnianych. Są deski modrzewiowe, pionowe, jest spora ilość słupów, trzpieni, słupy są z mieczami, różnego rodzaju belki, przypory. To są elementy ozdobne budynku. Natomiast w środku pozostawiłem po starej kotłowni bardzo dużo elementów w postaci belek stalowych, właśnie sufit został taki żelbetowy, surowy jaki był. No i serce jakby domu, którym był, którym był komin i ten komin został.
Obecnie na rynku jako konsumenci mamy bardzo szeroki wybór materiałów ociepleniowych. Tutaj zastosowano wełnę mineralną, ale dostępny na rynku właśnie jest także styropian. Jego cechują dobre parametry izolacyjności cieplnej, ale niestety nie jest paroprzepuszczalny. To może skutkować pojawieniem się zjawiska kondensacji pary wodnej na powierzchni ściany, szczególnie w przypadku kiepskiej jakości montażu. Styropian też kiepsko znosi inny żywioł, jakim jest ogień. A jak to wygląda w przypadku wełny mineralnej od Isovera, Supermata Plus i Super-Vent?
W odróżnieniu od styropianu, wełna mineralna szklana jest to materiał przede wszystkim niepalny i powstaje ze szkła z recyklingu. Mieszkamy tutaj już kilka lat i nawet podczas najcieplejszych, upalnych lat nigdy nie miałem potrzeby zamontowania klimatyzacji. Dzięki tej wełnie jest zimą naprawdę ciepło i fajny komfort w lecie chłodno.
Metamorfozy starych budynków zawsze mają ciekawą historię do opowiedzenia. Nie tylko ze względu na dramatyczną zmianę, którą potrafią przejść, chociażby swojej funkcji, jak w tym przypadku, ale także ze względu na aspekt ekonomiczny.
Adaptacja budynku w tamtym czasie kosztowała mnie około dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. Natomiast z racji tego, że jestem architektem i mam do czynienia jakby z cenami, z materiałami, yy, zdaję sobie sprawę, że jakbym to miał robić yy, w tym momencie, to prawdopodobnie mogło być to nawet drugie tyle drożej. W budynku zrobiłem no, wiele rzeczy sam. Wszystkie drzwi, yy, stoły, większa część mebli w łazienkach, no, lampy, elementy ozdobne w postaci jakichś obrazów, elementy stalowe, które montowałem, jakieś linki, balustrady, wykończenie schodów, wiele elementów, które nie, nie, nie jestem w stanie wymienić, no po prostu sam robiłem. Jeżeli chodzi o, o elementy, które, wykończenia, które zlecałem, no to na pewno meble, instalacje wodkan, instalacja gazowa, C O, wykonanie mebli w kuchni, położenie pod, po, podłogi drewnianej. Takie stricte techniczne rzeczy, no to wiadomo, że tego już nie zrobiłem sam.
Dom Miłosza pokazuje, że czasem warto poszukać nieoczywistych rozwiązań, bo dzięki temu nasz dom oraz jego historia będą jedyne w swoim rodzaju, ale także może okazać się, że takie rozwiązanie będzie tańsze niż klasyczna budowa nowego domu.